No
Możesz tylko pokazać, że tam jest naprawdę coś żółtego.
nie, no jest, no nie ma co tego rozpinać. Jeszcze mam nadzieję go zobaczycie, bo chcemy go troszeczkę poużywać na wybrzeżu. Gdzie my jedziemy?
Lisy w Edenie. Odcinek 78. Gotowi na Skandynawię.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Witamy się z wami po krótkiej przerwie. Wracamy z przygotowaniami, ponieważ szykujemy się do wyjazdu.
Ale jeszcze zanim przejdziemy do tematu wyjazdowego, powiemy, co się u nas działo przez te ostatnie 2 tygodnie, kiedy nas nie było, bo może jeszcze nie wszyscy wiedzą, chociaż informowaliśmy o tym was chyba parę razy już, nawet na ostatnim <laughs> live'ie w zeszłym tygodniu. To, co tutaj widać na moim palcu i na palcu Zosi, to są obrączki, bo jesteśmy małżeństwem.
A no właśnie. No właśnie, do tej pory wanowaliśmy na kocią łapę, jak to ktoś napisał. Teraz to się trochę zmieniło i dlatego nas nie było. Mieliśmy takie 2 tygodnie miodowe, a na miesiąc miodowy wybieramy się na północ, kierunek Norwegia przez Szwecję.
No tam już nawet 2 miesiące miodowe nawet <laughs> będą, więc te dwójki najwyraźniej tutaj nam służą, 2 tygodnie, 2 miesiące, no 2,5 nawet może miesiąca. No więc to była chyba taka najważniejsza rzecz w ciągu tych 2 tygodni, czy tam 3 ostatnich, które się u nas wydarzyły.
A co w dzisiejszym odcinku?
No właśnie.
Dzisiejszy odcinek jest taki bardzo przygotowawczy właśnie do tego wyjazdu. Zabierzemy Was może nie na zakupy, ale pokażemy, co nabyliśmy. Ze względu na to, że Norwegia do najtańszych krajów nie należy, więc my uznaliśmy, że trochę towarów ze sobą zabierzemy.
Zrobimy jakiś rodzaj takiego, jak to powiedzieć, no takiej spiżarki, tak? Można powiedzieć, swojej.
Tak, dokładnie. Powiemy Wam, co można, czego nie można.
To znaczy na tym etapie opowiemy o tym, co wiemy, no bo wiadomo, że jak przyjedziemy na miejsce, to tam się dopiero okaże, jak to wszystko wygląda, no ale jakieś informacje już zebraliśmy.
Tak, zebraliśmy też informacje na temat naszego samochodu, ponieważ no właśnie też dlatego, że wybieramy się w dłuższą trasę znowu, chcieliśmy wziąć pod uwagę stan techniczny samochodu, zobaczyć, na ile jeszcze on może nas udźwignąć.
I okazało się, że jakieś takie małe naprawy trzeba zrobić, więc oddajemy samochód do naprawy do mechanika.
To są naprawy głównie zawieszenia. No trochę już z nami przejechał, albo nas już trochę przewiózł. Wjeżdżaliśmy, jak wiecie, w czasami takie mniej dostępne tereny, czasami było troszkę wertepów, więc te zawieszenie, głównie przednie, wymaga lekkich napraw. To są jakieś sworznie, to są jakieś łączniki. Ja w ogóle zawsze się śmieję, bo sworzeń to jest takie słowo, które pada bardzo często mechanika i ono jest zawsze do naprawy. Trzeba wymienić sworznie. I my właśnie musimy wymienić te sworznie i to mi się bardzo podoba, bo to jest coś takiego, co mam wrażenie jest jakieś takie, no, taką klasyką mechaników.
To prawda, sworznia do wymiany jest.
Sworznie i tuleje, nie wiem, czy u nas są tuleje, ale sworznie i tuleje to są takie słowa, które mi się kojarzą zawsze, że panie, sworznie i tuleje trzeba, no. No więc no, mamy.
Dodatkowo oczywiście wymieniamy olej i no, przygotowujemy samochód też do jazdy.
No tak.
I co jeszcze z takich danych technicznych? Zmieniła się trochę powierzchnia naszego domu.
No właśnie, bo oprócz takich mniejszych poprawek w środku, które jeszcze zrobiliśmy bardzo dużą poprawkę, a nawet nie poprawkę, tylko takie ulepszenie tego samochodu, mianowicie pojawiła się u nas markiza, na zewnątrz oczywiście, która, tak jak Zosia mówi, powiększyła nam powierzchnię życiową, no ponad dwukrotnie, myślę.
No wiecie, no jak już jesteśmy małżeństwem, to tak, ale jak jesteśmy małżeństwem, to musimy mieć więcej przestrzeni, gdybyśmy jednak potrzebowali więcej przestrzeni dla siebie.
Tak się mówi? Czekaj, no mamy dwa razy więcej tej powierzchni, no. Tak. No tak, niektórzy z was mówią, że po małżeństwie, po ślubie to już w ogóle się zmienia i wtedy ten, no to się zacznie, więc mamy nadzieję, że się raczej zacznie, że nic się nie zacznie, że będzie tak samo fajnie jak dotychczas.
To się dopiero zacznie. Tak. I nic się nie skończy.
Tak, a ta markiza tylko nam jakby te życie poprawi, to jakość życia, no przyda się i w deszcz, i w czasie, jak będzie bardzo gorąco.
Tak, więc zaczynamy od przeskoku. Cofamy się trochę, zabieramy Was w przeszłość. Kilka dni temu zamontowaliśmy taką markizę. Zobaczcie, jak to wyglądało, a potem zabieramy Was do spiżarki.
Dotarliśmy do Andrychowa, do firmy Goliat ekampery.pl, bo tutaj będziemy montować markizę. Jak montowaliśmy i widzieliście to poprzednio, jak robiliśmy panele solarne do dachu, no to zrobiliśmy takie relingi i one są na takich adapterach, na takich uchwytach. I już wcześniej właśnie tutaj się dogadaliśmy, żeby wziąć te uchwyty, żeby teraz montując markizę nie mieć żadnego problemu, ponieważ ona wchodzi w te adaptery i mam nadzieję, że będzie wszystko łatwe i przyjemne. Także zapraszam do montażu markizy.
Jak powiedzieliśmy, tak też zrobiliśmy. Pojawiła się nowa przestrzeń przed naszym domem. Jest i stara Hipolina za moimi plecami.
Mamy teraz taki zadaszony ganek przed domem, więc jak będzie padać albo będzie takie palące słońce jak dzisiaj, gorąco, to możemy się tutaj schować. Więc naprawdę bardzo dziękujemy za tę pomoc w rozwinięciu, w powiększeniu naszej przestrzeni życiowej.
Jarkowi, Magdzie, Grześkowi przede wszystkim za super spędzony czas na południu Polski, za super wieczór, za super poranek, bo to takie spotkania z ludźmi są najważniejsze.
Dziękujemy, tak, Jarkowi, dokładnie.
Ale teraz
A tak, z nowości kolejnych, takich doposażenia może naszego domu.
przedwyjazdowego.
Tak, no to tak, po pierwsze tutaj kupiliśmy sobie w końcu, skoro mamy już taki ganek, no to kupiliśmy sobie pełnowymiarowy stół, bo dotychczas mieliśmy taki niski stolik, który kiedyś kupiliśmy, jak jeździliśmy jeszcze z plecakiem pod namiot, no tamten stół był po prostu bardziej kompaktowy i sensowniejszy.
No tak, pewnie nieraz widzieliście, jak jedliśmy śniadania sobie gdzieś przy kamperze i tak musieliśmy się nachylać. I to tutaj dla naszych jam brzusznych nie było dobre.
W żołądku było, źle się trawiło, <laughs> tak, więc teraz się będzie wszystko dobrze trawiło. No to stół jest takim początkiem, bo jeszcze mamy...
Ciekawą rzecz mamy jeszcze jedną, o której już od dawna też mówiliśmy i którą też widzieliście w Albanii, ale to nie była nasza rzecz. A mianowicie chyba wyślę teraz Kubę po właśnie tę rzecz.
I zobaczycie, co to jest za rzecz.
Tak, <laughs> proszę, przejdź się tam. Tam gdzieś w otchłań za samochód.
Wracam z rzeczą. Wcale nie jest mała, ale nie jest też jakaś wielka.
12 kg, proszę Państwa. A propos, jeszcze mogę powiedzieć?
Mów.
Ważyliśmy się ostatnio i nie mówię tutaj o naszych osobach, bo ważyliśmy kamper z nami w środku i wyszło?
A, właśnie. Z pełnym bakiem paliwa, ale bez wody, ale to powiedzmy ta woda to jest kolejne tam 80 kg.
Właśnie.
Nasz samochód ze wszystkim, z ludźmi, z psem waży 3 tony 280 kg.
Tak, jak dojdzie woda, no to 3300 będzie.
No, 300, no prawie, no trochę mniej tam, więc jeszcze jest tak.
3400! No, to 100 kilo z zapasu mamy.
Więc jest nieźle, polecamy się zważyć, zwłaszcza kiedy się jedzie w takie kraje.
Polecamy się zważyć.
Się zważyć, <laughs> tak, ważcie swoje kampery, bądźcie spokojni i bezpieczni.
<laughs>
A co tu jest? Czy już ktoś zgadł? Pewnie nie. 3, 2, 1. To jest, kochani, dmuchany kajak.
Tak, i to dokładnie taki sam, który pożyczyliśmy od Przemka, którego poznaliśmy w Albanii. Spodobało nam się to, jak się go <laughs> użytkuje. Nie mieliśmy doświadczeń z innymi i chyba dlatego, jak to Polacy mają w zwyczaju, to co znane.
Z innymi kajakami.
Tak, dokładnie.
Doświadczenie mieliśmy z innymi.
<laughs> To, co Polacy znają, to Polacy lubią. My dokładnie tak samo poszliśmy na łatwiznę. I oto kierunek północna Europa i mamy kajak dmuchany.
I chcemy go troszeczkę poużywać na wybrzeżu Norwegii. Mamy nadzieję, że tam się go uda jakoś zwodować. Oczywiście nie będą to dalekie podróże, no ale perspektywa z wody jest zupełnie inna niż z lądu. Bardzo się cieszymy na ten tutaj zakup.
Dokładnie. A skoro kajak, to mamy też kapoki i przejdźmy sobie do spiżarki, bo w spiżarce mamy i jedzenie, i właśnie na przykład kapoki. <laughs>
Do jedzenia.
Takie małe oszustwo.
Tak, ja tutaj po drodze się doposażyłem. To jest kolejna rzecz, której nam bardzo brakowało dotychczas. Widzieliście nieraz, jak wchodzę na dach tak zwaną klatką kuchenną, jak to nazywałem, czyli po prostu wspinałem się po szafce, wchodziłem na dach. No i to oczywiście było mało i mało wygodne i takie mało bezpieczne w sumie, bo jak było chłodno, jak padał śnieg na przykład w Macedonii, to było niefajnie i to jest właśnie coś, co nam się bardzo przyda.
No,
Mam nadzieję, że przyda się, ale niekoniecznie w sytuacjach awaryjnych.
dokładnie tak.
Drabina rozkładana, drabina teleskopowa.
Teleskopowa. No właśnie, nie chcieliśmy żadnej takiej drabiny przymocowanej już do drzwi, tak żeby każdy mógł sobie na nią się wdrapać.
Nie możemy takiej drabiny założyć, bo mamy tylne okna i niech tak.
Całe szczęście, dlatego właśnie ta drabina teleskopowa, ale tutaj przechodzimy do spiżarki. Jeszcze póki nie będzie padało, mam nadzieję, że zdążymy, bo już słyszymy gdzieś tam w oddali burzę.
<laughs> To jest spiżarka, dziękujemy, tyle.
<laughs> Zestaw win. Tym razem nie będziemy robić odcinka o testowaniu win francusko-włoskich, ponieważ takie chyba wina nabyliśmy.
Nie.
Dlaczego tych win jest 6? Ponieważ no jeżeli chodzi o Norwegię, wyliczyliśmy sobie, że 6 win możemy zabrać w momencie, gdy nie palimy papierosów, bo nie palimy.
W momencie, gdy nie bierzemy mocniejszego alkoholu typu spirytus, właśnie wódka, coś powyżej 40%, to na stronach norweskich właśnie jest taki kalkulator, można sobie wyliczyć, ile alkoholu wwieźć można. My akurat możemy sobie tak pozamieniać te alkohole, te papierosy na alkohole, na wina, że możemy mieć 6 win i 2 litry piwa. Piwa jeszcze nie nabyliśmy, ale pewnie też nabędziemy.
No, 2 litry piwa to jest naprawdę ilość zatrważająca.
<laughs>
Wydaje mi się, że to może skończyć się potężną imprezą.
Tak, tak.
<laughs> Tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o... Nie będziemy mówić dokładnie o jedzeniu, które zabraliśmy, natomiast mamy taką naszą spiżarkę, którą też pokazywaliśmy.
Nie. To są dwie skrzynie takie żywności, możemy tutaj je wysunąć i one są w ilości dwie i to są jakby dużo puszek oczywiście, jakieś słoiki.
Takie skrzynie, o. Tak, proszę bardzo. Pełne.
Raczej rzeczy takie nieprzetworzone za bardzo, czyli właśnie puszki na przykład.
Tak. Tak, nie chcieliśmy brać gotowych dań, nie chcieliśmy grać nie chcieliśmy... No grać też nie chcemy, grać zupek w proszku nie lubimy, bo uważamy, że lepiej jest zrobić posiłek prostszy, taki może mniej jakiś w smaku niezwykły, ale przynajmniej zdrowszy, więc dlatego...
Mam nadzieję, że jednak niezwykły też w smaku.
No tak, ale czasami można po prostu zrobić zamiast zupy w proszku, można zrobić jakieś leczo na przykład warzywne i to wolimy.
Tak, dokładnie. Ale mamy też mleko kokosowe na przykład, tak, jakieś takie bardziej tajskie klimaty. Więc no, zrobiliśmy takie zapasy, myślę, że bardziej na miesiąc niż na dłużej.
Oho.
Oczywiście też nie będziemy rezygnować z zakupów właśnie w Norwegii, bo i smaków chcemy tam tych spróbować i zobaczcie, jak to wygląda. Ale jednak się trochę pozabezpieczaliśmy, co jest ważne. No ważne jest to, że ziemniaków nie możemy wwozić, bo to grozi naprawdę wysokimi karami podobno, więc ziemniaków nie.
Podobno tak. Podobno ziemniaki są zabronione.
Jest też oczywiście na stronie norweskiej wylicznik, czyli ilość dokładnie rzeczy spożywczych, które możemy wwozić, na przykład odnośnie mięsa, więc też polecamy, jeżeli ktoś tam te rejony się wybiera, sobie sprawdzić to. No i jest też podany limit, do jakiej kwoty w koronach norweskich można zrobić zakupy. My to przeliczyliśmy na złotówki, no to było dość spore pieniądze, bo tam ponad 2000 nawet złotych mogliśmy wydać na takie spożywcze rzeczy. Czy to ktoś kontroluje?
<laughs> Nie wiemy. My wydaliśmy mniej, wydaliśmy około 500 zł na te żywieniowe rzeczy.
Nie wiemy jeszcze. Tak.
No i mamy nadzieję, że w międzyczasie będziemy coś tam dokupywać, ale podstawę mamy.
Mamy nadzieję.
No mamy nadzieję, no bo też tak jak powiedziałeś, chcemy spróbować miejscowych smaków, ale mamy podstawę.
Ja tylko tutaj dla potwierdzenia pokażę, jest jeszcze druga skrzynka, nie będziemy jej wyciągać, są oczywiście kasze, makarony też. I jeszcze mamy jedną półkę w szafie w środku, którą też przeznaczymy na takie rzeczy już myślę, że bardziej domowe, ponieważ od moich rodziców na pewno trochę przetworów dostaniemy, co no będzie takim akurat dość miłym akcentem. Też kiełbasy jakieś domowe, no to już tylko domowe.
A jeszcze przed nami teraz warsztatowy temat. Będziemy dokończać z bratem Zosi Piotrkiem, o którym już nieraz mówiliśmy, który nam bardzo pomaga przy samochodzie.
Tajemniczy brat Piotr.
Tajemniczy brat Piotr, który się w końcu ujawni. Wejdziemy pod samochód i coś tam będziemy z nim jeszcze majdrować. Znaczy ja i Piotrek pewnie.
Ja nie majdruję.
Kolejny poranek. Dzisiaj w nocy mieliśmy kataklizm. To znaczy generalnie rzecz biorąc tutaj na Warmii w Biskupcu przeszła nawałnica. Co też w sumie było dobre, bo stestowaliśmy przy okazji, czy samochód nam przecieka, czy nie. Okazało się, że jest całkiem okej. No jak wiecie, mieliśmy moment zalania, jeszcze jak byliśmy w Albanii. A teraz jedziemy spotkać się z Piotrkiem i będziemy montować osłonę silnika, bo była już potrzaskana przez nasze rozmaite wojaże, przez wjeżdżanie na kamienie, wjeżdżanie w różne takie tereny bardziej dzikie. A więc przydałoby się ją wymienić. Dzisiaj dzień warsztatowy. No i to już ostatni dzień, jutro jedziemy. A oto i Piotrek. No to są nasze nowe osłony silnika. To są trzy elementy, lewa, prawa i środkowa. No <laughs> i mamy kanał, więc dzisiaj mam nadzieję w miarę łatwo je zamontujemy. Z pomocą Piotrka, który już tam urzęduje.
No, Piotrek jest naszym aniołem. Gdyby nie Piotrek, to nie mielibyśmy samochodu, nie byłoby wyprawy, nic by nie było.
Prosimy o dużo lajków pod filmem dla Piotra.
<laughs> Dokładnie tak.
To jest stara osłona, to jest nowa. Nie mieliśmy chyba takiej 1/3 tej osłony, więc myślę, że dobry ruch z wymianą. A propos pracy przy samochodzie, wczoraj samochód był u mechanika, były wymieniane sworznie z przodu, tuleje wahacza, moje ulubione wyrazy. I bardzo dobrze to zrobiliśmy, ponieważ okazało się, że te części były w naprawdę słabym stanie. Mechanik powiedział, że prawdopodobnie nie były wymieniane od nowości, a samochód ma już 14 lat. Tak więc no, dobry ruch i cieszymy się, że przed wyjazdem to się udało zrobić.
Osłona silnika założona, samochód generalnie jest technicznie przygotowany do drogi, przynajmniej na tyle, na ile wiedzieliśmy, co w nim jest do zrobienia.
My technicznie też jesteśmy przygotowani, psychicznie też jesteśmy przygotowani. Jak jeszcze możemy być nieprzygotowani na przykład?
No tego już nie wiadomo, generalnie jesteśmy właściwie spakowani. Widzieliście, co tam dodatkowo wzięliśmy, prócz oczywiście takich rzeczy, które zwykle bierzemy. No i tak, no dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela, a wy oglądacie ten film w niedzielę, co znaczy, że my już jesteśmy w drodze.
W drodze do Świnoujścia, a dlaczego właściwie tam? No to pewnie zobaczycie, my w sumie też zobaczymy, bo to jest droga, to jest niewiadoma.
To jest tajemnica, to jest przygoda. No i ta przygoda będzie już w kolejnym odcinku, bo już w kolejnym odcinku będziemy pokazywać wam, co się dzieje w drodze, jak już w podróży nam to życie płynie.
W końcu, w końcu, w końcu. Dobra, do zobaczenia przy kolejnych odcinkach z drogi na północ Europy.
Cześć!
Hej!
Dzięki, że dzisiaj byliście.